Cześć, tu Kamilos w lesie, witam Was, pozdrawiam serdecznie. Mamy poniedziałek, przeczesujemy teren, także moi drodzy, fajny dzień, pogoda 11 stopni, śniegu już praktycznie nie ma, gdzieniegdzie tylko, no i jesteśmy w fajnym miejscu, w takim, gdzie często bywam też i po weekendzie nie byłem w weekend, nie chodziłem w weekend. Weekend zostawiam to w sumie, bo jest mega dużo ludzi i wolę od poniedziałku do piątku sobie wyskoczyć. No i moi drodzy, no i się pofarciło niestety, aż stety wam powiem, bo kurczę, trochę zrobiłem już od 8, a jest pierwsza, także trochę, tylko miejscówkę zmieniłem, pojechałem na moją i się udało. Także coś leży, już wam pokazuję co. Chodźcie, podejdziemy. Wow, piękna tyczka. Uwielbiam to miejsce, bo tyczki naprawdę są mega fajne, mega duże, mega ciemne. I co tu mamy? 2, 4, no dwunastak, nie? Dużo mówię, podnieśmy go. Różyczka. To nie dwunastak. Zobaczcie, bo tu ma taki piękna korona. Nie wiem, czy nie mam już rzutu tego byka. 4, 5, 6, 7, czyli czternastak, moi drodzy. Fajny, bardzo ładny. Dobrze, że cały. Cieszę się. No i fajnie, trzeba się rozejrzeć za drugim. Ciężki, to może spadło coś jeszcze. Mam 2 godziny, także połażę. Trzymajcie się, hej.